Uwaga, dzisiejszy odcinek zawiera drastyczne treści. Miejsce dziesiąte. Doktor Henry Head i rozczłonkowane nerwy. Doktor Head był angielskim neurologiem, który dokonał wielu przełomowych odkryć w dziedzinie uszkodzeń i regeneracji połączeń nerwowych. Podczas badań dokonał on przerwania nerwów we własnym ramieniu, by następnie obserwować stopniowy powrót czucia w ręce. Poinstruował on również innego badacza, by ten rozciął jego drugie ramię i dokonał przerwania zarówno zewnętrznych, jak i wewnętrznych końcówek nerwowych. Przez następne pięć lat Head był pod stałą obserwacją mającą na celu ocenę stopnia rekonwalescencji. Head sprawdzał też reakcję swojego organizmu na kłucie penisa szpilką, ale ten temat zostawmy. Miejsce dziewiąte. Ilja Iwanowicz Iwanow i małpy niewolnicy. Iwanow był sowieckim biologiem znanym z tworzenia zwierzęcych hybryd, na przykład połączenia antylopy oraz krowy. Legenda głosi, że sam Stalin polecił mu stworzenie superrasy ludzi małp, które miały pomóc Związkowi Radzieckiemu we władaniu światem. Aby uzyskać swój cel, Iwanow próbował zapłodnić szympansy ludzką spermą. Nie osiągnął on jednak w tej materii żadnych sukcesów. Po porażce próbował on odwrócić proces poprzez zapłodnienie kobiety małpią spermą. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym Iwanow znalazł nawet chętne kandydatki. Niestety, a może na szczęście, eksperyment został powstrzymany przez Ku Klux Klan, który najwyraźniej uznał, że co za dużo, to niezdrowo. Dzięki temu zapobiegł importu małpiego nasienia z Kuby. Miejsce ósme. John Hunter i zastrzyki w penisa. Hunter pracujący jako chirurg wierzył, że rzeżączka i syfilis to de facto ta sama choroba, lecz w różnych stadiach rozwoju. Teorię zdecydował się przetestować na sobie. Dokonał on niewielkich nacięć na swoim penisie, a następnie wypełnił je materiałem pobranym od pacjenta chorego na rzeżączkę. Kilka tygodni później na członku Huntera pojawiły się oznaki syfilisa, co miało świadczyć o tym, że miał on rację. Niestety naukowiec pobrał materiał od osoby cierpiącej na obydwa schorzenia. W wyniku błędnej diagnozy Hunter doprowadził do wyraźnego regresu wiedzy na temat chorób wenerycznych.
Miejsce siódme. Sergiej Briuchonenko, twórca psów zombie. Briuchonenko był sowieckim naukowcem działającym w okresie stalinowskim. Stworzył on pierwszą maszynę zastępującą funkcję serca i płuc, wykorzystywaną podczas pierwszej w Rosji radzieckiej operacji na otwartym sercu. Przed użyciem maszyna musiała być jednak przetestowana na innych żywych organizmach w celu sprawdzenia, czy naprawdę podtrzymuje życie. W tym celu Briuchonenko usunął organy wewnętrzne z psów, by następnie podłączyć je do swojej maszyny i sprawdzić, czy te będą żyć poza organizmami zwierząt. Najsłynniejszy eksperyment Sergieja uwieczniony został na filmie. Nagranie ukazuje głowę psa tuż po odcięciu, zachowującą jednak funkcje życiowe.
Miejsce szóste. Jack Parsons, masturbujący się scjentolog budujący rakiety. Parsons był prominentnym konstruktorem rakiet, który walnie przyczynił się do stworzenia silników, które wyniosły człowieka w kosmos. Dodatkowo był on wyznawcą okultyzmu. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym przystąpił on do nowego ruchu religijnego o nazwie Thelema wraz z twórcą scjentologii L. Ronem Hubbardem. Obydwaj panowie wierzyli, że są w stanie rozmawiać z duchami. W tym celu Hubbard wypowiadał inkantacje, podczas gdy Parsons i jego partnerka uprawiali seks. Sam Parsons umarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w niewyjaśnionych okolicznościach związanych z wybuchem w jego domowym laboratorium. Miejsce piąte. Władimir Demikow oraz dwugłowy pies. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym sowiecki chirurg ujawnił światu swoje opus magnum – dwugłowego psa. W rezultacie serii przerażających eksperymentów Demikow dokonał udanego przeszczepu głowy i części tułowia małego psa do szyi większego psa. Dodatkowo mniejsza głowa była w stanie pić mleko mimo braku potrzeby przyjmowania dodatkowych pokarmów. Oba psy dosyć szybko umarły, to jednak nie powstrzymało Demikowa, który w ciągu kolejnych piętnastu lat stworzył łącznie dziewiętnaście hybryd. Miejsce czwarte. Stubbins Ffirth i picie wymiocin. Stubbins był doktorem szkolącym się w Filadelfii na początku dziewiętnastego wieku. Stworzył on hipotezę, że żółta gorączka nie stanowiła choroby zakaźnej. Twierdzenie to postanowił przetestować na sobie. W tym celu pił on zainfekowane wymiociny, jak również polewał nimi otwarte rany. Jakby tego było mało, wdychał on zainfekowane opary tychże wymiocin, a nawet wlał je sobie do oka. Na sam koniec oblał się krwią, uryną i śliną pacjentów. Ffirth nie zachorował, lecz nie dlatego, że choroba nie jest zakaźna, lecz aby się nią zarazić, należy zainfekowane tkanki wprowadzić wprost do krwiobiegu. Także jakbyście chcieli, to już wiecie.
Miejsce trzecie. Aldini i naelektryzowane trupy. Aldini był naukowcem eksperymentującym z przepuszczaniem prądu przez trupy. W obecności publiczności wprowadził on przewodzące prąd pręty do odbytu powieszonego za morderstwo George'a Fostera. Elektryczność sprawiła, że ramiona i nogi truposza wiły się w ostrych drgawkach, wierzgając i kopiąc. Dodatkowo Foster przyczepił elektrody do twarzy skazańca, co spowodowało wystąpienie na niej grymasów oraz eksplozję oka. Część widowni obawiała się, że oto morderca powrócił do żywych. Miejsce drugie. J B S Haldane. Haldane był biologiem, który wniósł wiele do swej dziedziny, nawet kosztem eksperymentów na własnym ciele. Na przykład próbując zbadać stopień zakwaszenia krwi, popijając kwas solny i monitorując zmiany w działaniu mięśni. Więcej hardkorowych eksperymentów miało miejsce, gdy Haldane został poproszony przez wojsko o znalezienie środków zaradczych na chorobę dekompresyjną.
Badacz odtworzył warunki panujące pod wodą, wykorzystując w tym celu kabinę dekompresyjną, co zakończyło się dla niego pęknięciem kręgosłupa, krwotokami z nosa oraz uszkodzeniem bębenków usznych. Zapytany o ból, jakiego doświadczył w trakcie doświadczeń na sobie, odparł: eh, nie ma co narzekać. Miejsce pierwsze: Harry Harlow. Harlow prowadził eksperymenty na nowonarodzonych makakach. Badał skutki braku matki dla ich rozwoju. Badacz zamykał młode zwierzęta na cały okres dzieciństwa w klatce. W rezultacie małpy popadały dość szybko w szaleństwo, wyrywając własne włosy oraz gryząc swą skórę. Po wypuszczeniu na wolność zwierzęta były w tak złym stanie, że często głodziły się na śmierć. Dalsza część eksperymentu próbowała zbadać, jak takie zwierzęta same sprawdzą się w roli rodziców. Zapłodnione samice nie tylko nie dbały o swe potomstwo, ale również znęcały się nad nim, a nawet zabijały. Z tego powodu Harlow zyskał przydomek tego, który torturował małpy. A wy znacie jeszcze jakichś innych szalonych naukowców? Koniecznie piszcie w komentarzach na dole. Poza tym, jeśli szukacie mniej szalonej nauki, a bardziej naukowej, polecam wam kanał tego oto człowieka, ale może lepiej, żeby sam o nim opowiedział.
W programie EUREKA znajdziecie wiele ciekawostek z życia codziennego i nie tylko. Jeżeli ciekawi Was, czy da się skonstruować miecz świetlny, skąd bierze się czkawka, jak działa alkohol oraz czy rośliny czują ból, na pewno nie będziecie rozczarowani. Piona!